Siemanko, z tej strony Genius, ja witam Cię w grze E A Sports F C dwadzieścia sześć. Tym razem bez kamerki zagram sobie w Division Rivals. Y, Nie ma kamerki, ponieważ zepsuł mi się telefon, którego używałem jako kamerę. Dopiero jutro przychodzi mi nówka sztuka i będę mógł dla Was więcej wtedy nagrywać. Nowe stroje. Jamal Musiala się ładnie prezentuje.
Cieszymy się, że jesteście z nami. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Jeżeli wygram to spotkanie, to będę już miał wszystkie punkty do czwartkowych nagród za Division Rivals.
Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Gra z ekipą Terriers.
Oj, spalony będzie.
O, teraz wyszło to podanie. Idea. Jak dziś zagrają Terriers?
Jak to przeszło?
Prezentujemy skład. Luka Modric oraz Deron pokażą się w środku pomocy.
Ale był spalony. I jeszcze za wcześniejsze przewinienie żółta kartka.
Zobaczymy też dwójkę w ataku.
Madueke prawą flanką.
Najpierw gra została puszczona. Musiala. Może być groźnie.
Jamal Musiala.
Przedzieranie.
Oj, przewrotka, ale już piłka w rękach Donnarummy.
Świetnie.
Co tu wykmini mój rywal?
Charles de Ketelaere.
Zagrywa na lewą flankę.
Baltimore. Dośrodkowanie z rogu w wykonaniu Modricia.
Pewnie Jan Oblak.
Się z rogu, ale Palmer.
Palmer.
Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu.
Gyökeres.
Tak, świetnie teraz.
Driven, ale nieskutecznie.
Dorzuca piłkę w szesnastkę.
Dośrodkowanie. I gol!
Proszę Państwa, bramka!
Gabriel! Środkowy obrońca trafia.
Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
czternasta minuta spotkania. Brawo ty!
I to dwa zero. Gramy dalej.
Niestety drugiej bramki wam nie pokazałem, ponieważ raczej przez O B S-a gra mi strasznie lagowała.
Ayoze Perez. Teraz Terriers w natarciu. Zobaczmy.
Może też przez internet, tego nie wiem.
Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Piłki.
Wprost na rywala wpadł Tonali.
No nie, nie wyszła zupełnie ta akcja. Tracą piłkę.
Wiedziałem, że prędzej czy później odbiorę tę piłkę. Jak nie tak, to jeszcze inaczej.
Tę całkiem groźnie zapowiadającą się akcję.
Mogło być groźnie, ale nie było. Tutaj tak napomknę w odniesieniu do komentatora.
Szansa!
Ależ mu wygarnął tą piłkę spod nóg.
Uwaga, czy zdoła zmniejszyć przewagę drużyny przeciwnej?
Tracę bramkę.
Tak jest!
trzydziesta minuta spotkania.
Robią kontakt!
Niestety.
Tym golem da... Nici z przerzutu na Deronga.
Niezrozumiałe jest to, że nie przyjął piłki tutaj.
Za mocno uderzona piłka. Będzie out. Przebicie piłki, obok wprost defensywa.
Ruggeri. <laughs> Wprost do Luka Modricia.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Czy strzeli?
Mojżesz Caicedo. Moses Caicedo!
Znakomicie broni ten strzał. Zażegnuje interwencja. Na razie nie będzie mieć kolejnej bramki w tym meczu.
Dobra, przywołam tutaj zawodnika.
Ewidentnie czuje się dziś dobrze. To była kolejna dogodna sytuacja.
Caicedo. Już przybiegł.
Tym razem
Tonali!
Trzymał go teraz Luka Modric.
Będzie kolejny corner. Proszę Państwa, Cole Palmer.
I zaraz ponownie zobaczymy rzut rożny w wykonaniu.
Zobaczymy, jak dośrodkowuje ten oto gracz.
Pudło!
Aj, Gabriel tym razem obok bramki chybił.
Wznowienie akcji od piątego metra. Piłka po główce przeleciała. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze.
Caicedo tam wracał co sił w nogach, ale zobaczymy, czy rywal skutecznie rozegra akcję.
Do Baltimore.
Oj, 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 dwa dwa.
Gol! I mamy remis! Choćby Palmer. O, to był dobry wybór.
Step over tam był. No i teraz Ruggeri. Będzie jakaś szansa.
To zagranie.
Nie tu.
Teraz.
Palmer, czy ochłodzi, czy schłodzi?
Teraz.
Cole Palmer! Niestety.
I będziemy mieli... Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje.
Tonali, tam pewnie chciałem wejść w uliczkę i jakoś zaskoczyć Donnarummę.
Ale uwaga, jest pod presją.
Ale nie potoczyło się to tak, jakbym chciał.
Ketelaere.
Próbuję jakoś więcej emocji wam oddawać na tym mikrofonie, dlatego że nie ma kamerki i chcę to jakoś tą stratę zrekompensować.
Barco próbuje szczęścia bokiem. Świetnie, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
Chyba tak bym to właśnie nazwał.
Dobrze się to zapowiada.
Palmer dostał prostopadłe zagranie górą.
Cierpliwie szukają możliwości przedarcia się przez obronę.
Ale zupełnie nie tak. Cucurella dobiegł.
Akcja przerwana, będzie rzut z autu.
I teraz rywal wznowi z autu.
Noni Madueke.
Zależy mi na tym zwycięstwie, żeby mieć te ulepszone nagrody w czwartek za Division Rivals, no ale jak nie teraz, to w następnym spotkaniu.
Tu jest dużo miejsca. Co teraz zrobią Terriers? Bardzo dobra interwencja.
Dobrze, świetna interwencja od Marka Cucurelli, ale teraz niecelne podanie i zakończyło się tym, że rywal ma w tym momencie out.
Zyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo. Tak niewiele brakowało, by dojść do... No ale mamy aut. Udaremnia groźnie zapowiadającą się akcję.
sześćdziesiąta ósma minuta meczu i nadal jest remis.
Tą.
Biegnij, Palmer, biegnij, jesteś moją nadzieją.
Będzie niebezpiecznie!
Oj, ale, ależ od słupka mi tu wsadził.
Jest! Piłka w siatce! Ależ bramka! Przepięknie! Gyökeres!
Dobrze, Gyökeres.
I gol!
siedemdziesiąta piąta minuta spotkania, remis.
O, radość drużyny przeciwnej nie trwała długo!
Ponownie zaczyna się mecz, tak jakby od początku.
Świetny powrót do gry w ich wykonaniu. Mają remis.
Caicedo, no w uliczkę by się prawie zmieścił.
Żelazna wprost ofensywa. Niebezpieczeństwo zażegnane. Niewiarygodne, ale broni Oblak.
To nie był problem dla Oblaka, żeby to wybronić.
Jak on to w ogóle zrobił? Ciekawe zagranie. A i spóźnione to podanie.
Dobra, myślę, że
Spalony.
za chwilę zobaczymy jedną z takich ostatnich meczowych okazji. Moją przynajmniej.
Tak trzeba bronić w szesnastce.
Aj, za, za późno L jeden wcisnąłem, żeby tą piłkę jakoś wycofać.
Są niezłe możliwości. Niegroźna centra. Nie ma problemu, by to złapać.
Oblak, dawaj jeszcze, jeszcze jedna. Last chance.
Musiala. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta.
Oj, oj, oj.
Przerwa w grze.
Nieładnie.
W momencie.
No i koniec meczu.
Nic się tutaj już nie stanie.
Dobrze, widzu, to by było na tyle.
Sędzia kończy mecz.
Do zobaczenia w następnych materiałach.
Taki remis jest miarodajny, nawet jeśli nie każdego satysfakcjonuje.
Trzymaj się ciepło. Cześć!